Witam Państwa w kolejnym filmie. W dzisiejszej prezentacji chcielibyśmy pokazać nietypowy opryskiwacz, jaki udało nam się stworzyć. Jest to opryskiwacz Xsara o pojemności sześciuset litrów i belce polowej ośmiu metrów. Jest to opryskiwacz stworzony na specjalne zamówienie do ochrony szkółek leśnych. Będzie wykorzystywany właśnie w pryskaniu młodych roślin, młodych drzew. Jest to opryskiwacz specjalnie wykonany na zamówienie według wytycznych, które dostaliśmy od naszego klienta. Jest to pełna hydraulika, pełne sterowanie, podnoszenie oczywiście góra-dół hydrauliczne, rozkładanie bocznych sekcji, a także regulacja kąta pochylenia lancy. Ten opryskiwacz jest bardzo bogato wyposażony w inne opcje, takie jak rozwadniacz boczny, pompa włoska Novi Reverberi o wydajności stu czterdziestu litrów na minutę, pełny elektryczny rozdzielacz, dzięki czemu możemy w każdej chwili sterować pracą belki polowej podczas jazdy. Jak widzimy, nasza firma jest elastyczna na wszelkie propozycje współpracy i dostosowania opryskiwaczy do konkretnych potrzeb. Jak widzimy i wspomniałem tu wcześniej, ten opryskiwacz jest dostosowany do pracy w szkółkach leśnych, natomiast ostatnio robiliśmy też opryskiwacz, który pracuje na lotnisku.
Przypominamy, do każdego naszego opryskiwacza dostępny jest już.
System duplex. Cynkowanie plus malowanie. Cała konstrukcja jest ocynkowana ogniowo, a następnie malowana proszkowo, specjalnie dobraną, najwyższej klasy farbą grafitową.
Proszę, subskrybujcie nasz kanał i do następnego filmu. Dzięki, cześć!